Dziękujemy za dokonanie u nas zakupu. Kupiłeś właśnie nowe urządzenie z usługą dostawy, wniesienia, montażu i recyklingu? Zobacz, w jaki sposób się do tego przygotować. Sprawdź datę i upewnij się, że będziesz w tym czasie pod adresem dostawy. Jeśli zamówienie nie zostało jeszcze opłacone, przygotuj odliczoną kwotę dla płatności gotówką. Jeśli dokonujesz płatności bezgotówkowo, sprawdź, czy limity ustawione na karcie pozwolą na dokonanie transakcji. W dzisiejszych czasach pamiętaj również o bezpieczeństwie swoim i osób wykonujących usługę. Jeśli posiadasz w domu zwierzęta, to na czas wykonywania usługi odizoluj je, na przykład zamykając je w innym pomieszczeniu. Natomiast sprzęt powinna odbierać jedna osoba. A teraz kilka szczegółów, o których warto pamiętać podczas wykonywania usługi dostawy i wniesienia tak, aby wszystko przebiegło bezproblemowo. Zapewnij swobodny podjazd dla samochodu dostawczego i możliwość jego postoju. Przed planowanym terminem dostawy sprawdź, czy jest możliwe przejście na całej klatce schodowej, a półpiętra umożliwiają bezpieczną dostawę sprzętu. Zadbaj o bezproblemowe dojście do mieszkania, usuwając wszelkie przeszkody. Jak prawidłowo przygotować się do montażu nowo zakupionego urządzenia? W mieszkaniu zapewnij bezproblemowe przejście oraz swobodny dostęp do miejsca docelowego montażu urządzenia. Sprawdź, czy podłączenie do mediów jest sprawne, aby umożliwić instalację zakupionego sprzętu. Pamiętaj o tym, że sprzęt przeznaczony do recyklingu powinien być przygotowany do odbioru przez naszych techników.